Odzyskałaś już spokój, na który tak długo czekałaś?
Chwilowo tak. Po czym mój spokój został zaburzony przez decyzję prokuratora. S M S przyszedł wieczorem, kiedy ja już spałam. I o czwartej rano zawsze budzi mnie budzik, yy, zażywam leki. Kiedy zadzwonił mi budzik, zerknęłam na telefon i zobaczyłam yy, tą wiadomość od mojego pełnomocnika, profesora Ćwiąkalskiego, który pisze, że nastąpiła skandaliczna decyzja prokuratora Boronia, który jest oskarżycielem w tej sprawie i autorem aktu oskarżenia, który popiera kasację skazanych i wnosi o uchylenie wyroku. Pomyślałam sobie, jaki miałam zły sen, jaki to był okropny sen. No ale jak zerknęłam na telefon, to już wiedziałam, że to nie był sen, że to jest prawda, że znowu przewraca mi się życie do góry nogami.
Pani Marta jest ofiarą własnego męża. Twierdzi, że mąż wraz ze swoim kolegą w środku nocy usiłował ją zabić. Gdyby nie pomoc policji, którą w ostatniej chwili wezwała, kobieta nie przeżyłaby ataku.
Operator pięć, słucham.
Dzień dobry, proszę pani, chciałabym wezwać policję. No mąż straszy mnie przez telefon, że mnie zabije, że idzie do mnie z nożem. Stróża i właśnie podjechał pod dom, widzę go za bramą. Chciał, że mnie zabije i zadźga mnie nożem.
Wysoki sądzie, ja odczytam, jak wyglądały zdarzenia w domu stróży o godzinie trzeciej czterdzieści pięć, kiedy do domu wchodzą oskarżeni. Pan Paweł zaczął krzyczeć do pokrzywdzonej, że ją zabije. Chwycił ją za włosy, przewrócił na podłogę. Zanim została przewrócona, dostrzegła w rękach drugiego ze sprawców nóż z kastetem. Następnie obaj sprawcy zaczęli kopać pokrzywdzoną po głowie i całym ciele, obcinać włosy nożem. W pewnym momencie pani pokrzywdzona Marta Diner, leżąc dalej na brzuchu, poczuła mocne uderzenie w tylną część kręgosłupa, w okolicach karku. Straciła czucie w rękach i nogach. Sprawcy cały czas kontynuowali jej bicie i kopanie.
Mimo że było wiele jednoznacznych dowodów w tej sprawie, pani Marta cztery lata walczyła, aby sąd uznał, że było to usiłowanie zabójstwa. Kiedy wreszcie w styczniu tego roku zapadł prawomocny wyrok dla obu sprawców, ofiara uwierzyła, że odzyska spokój i bezpieczeństwo, że ten koszmar dobiegł końca.
Twoja córeczka, kiedy doszło do tego wydarzenia, miała sześć miesięcy, synek.
Sześć miesięcy. Półtora roku.
Dzisiaj to już przedszkolaki pytają o tatę.
Pytają. Przeprowadziliśmy rozmowę.
Dzieci znają prawdę na tyle, na ile byłam w stanie im jako takim malutkim dzieciom to przekazać.
Jak się przygotowywałaś do tej rozmowy?
Bardzo długo się przygotowywałam z psychologami, z moją terapeutką, z synka terapeutką. Kiedy im powiedziałam prawdę, miałam wrażenie takie, że była to dla nich ulga pewnego rodzaju, że wiedzą, że coś więcej wiedzą niż to, że nie ma taty. Myślę, że córka to bardziej przeżyła, bo synek jest skryty, jest w terapii.
Ta terapia jest związana z wydarzeniami, które miały wtedy miejsce.
Tak, tak. Psycholog stwierdziła, że, że to mogą być te wydarzenia, których on był po prostu świadkiem.
Spokój pani Marty i jej dzieci trwał zaledwie dziesięć miesięcy. Wydawało się, że prawomocny wyrok jedenastu i pół roku więzienia dla męża i dziewięciu lat dla kolegi zamknie tę sprawę. Tymczasem prokurator, który o usiłowanie zabójstwa oskarżał obu mężczyzn złapanych na gorącym uczynku, przygotował ponad trzydziestostronicowy dokument, w którym poparł wniosek skazanych o kasację wyroku. Argumentował, że skazani tak naprawdę nie chcieli zabić, a jedynie pobić i upokorzyć ofiarę. Przygotowując ten dokument, przyznał rację skazanym, że sąd na nowo powinien przeprowadzić cały proces.
Muszę leżeć w lodówce, żeby prokurator miał pewność, że on chciał mnie zabić. Nie wystarczy to, że skakali mi po głowie, że złamali mi kręgosłup, że ja już się nie ruszałam, że byłam przewleczona w inne miejsce i nie dawałam znaków życia, bo nie mogłam oddychać. Czy to nie wystarczy, żeby było usiłowanie zabójstwa?
Ta sama osoba przez nikogo nie naciskana, a na pewno nie przez nas jako oskarżycieli posiłkowych, przyjmuje kwalifikację zabójstwa, usiłowania zabójstwa. A potem ta sama osoba zmienia swoją postawę o sto osiemdziesiąt stopni i nagle prezentuje się jak najlepszy obrońca w sprawie. Pełne solidaryzowanie się z obrońcami w sytuacji, kiedy wcześniej się parło do skazania, mnie się nie mieści w głowie i nie jestem tego w jakikolwiek sposób w stanie usystematyzować.